Dzień dobry, nazywam się Mariusz Staniszewski. Witam w kolejnej rozmowie o raporcie Polska w dryfie, raporcie Instytutu Sobieskiego o roku rządów yy, obecnej ekipy. Razem ze mną jest Janusz Cieszyński. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ekspert Instytutu między innymi do spraw cyfryzacji i właśnie o cyfryzacji chciałem porozmawiać, bo jest to jeden z rozdziałów, jeden z takich rozdziałów nieoczywistych w tym, w tym raporcie, ponieważ yy, chyba jest to najbardziej yy, łagodna ocena yy, obecnego rządu, jeżeli chodzi ze, ze, ze wszystkich dziedzin, jakie, jakie tutaj się pojawiły. Yy, ale ta, yy, ta ocena nie najgorsza tak naprawdę wynika raczej z tego, że obecny rząd kontynuuje trochę to, co wyście zaczęli.
Znaczy, przede wszystkim myślę, że w tych ocenach po prostu warto być obiektywnym i nie szukać problemów tam, gdzie ich nie ma. Ja tak rozumiem ideę tego raportu, że to nie jest raport na zlecenie partii politycznej, chociaż ja akurat jestem aktywnym politykiem, no ale starałem się ten polityczny kapelusz zostawić w przedpokoju, kiedy siadłem do pisania. Myślę, że jeżeli chodzi o obszar cyfryzacji, to ja osobiście myślę, że ta ocena nie jest taka bardzo łagodna, dlatego że dużo jest o tym, co jest nieuchwytne, nienamacalne, czyli nie o tym, co zostało zrobione źle, bo tutaj trudno się dopatrzyć jakichś takich fundamentalnych słabości. No, wiadomo, nie każdemu wszystko zawsze wychodzi i to, więc myślę, że to jest tutaj jak najbardziej w takim poziomie akceptowalnym, ale dużo większym problemem w tym akurat obszarze jest przyszłość.
Jasne.
I o tej przyszłości i o tym, że ona będzie w jaśniejszych barwach, to jest realnie bardzo mało. I tak samo jak chyba we wszystkich rozdziałach, ten dryf tutaj jest bardzo widoczny.
Nie da się rozmawiać o cyfryzacji w wykonaniu obecnego rządu bez powiedzenia, wypowiedzenia nazwy N C B R, N C B I R Ideas, tak? Czyli to jest moment, kiedy w zasadzie do opinii publicznej dochodzi taka informacja, zaraz, zaraz coś się dzieje, coś się dzieje złego, tak? Bo najczęściej te procesy się w tym świecie scyfryzowanym, takim, takim coraz bardziej elektronicznym, jesteśmy, już się przyzwyczajamy do tego, że pewne usługi się postępują, tak? One stają się łatwiejsze. Natomiast jak nagle wybucha taka historia, no to, to widzimy, coś się dzieje złego.
No, N C B R Ideas to akurat jest poza obszarem, za który odpowiada Krzysztof Gawkowski. Zresztą on, kiedy ten pożar wybuchł i Dariusz Wieczorek, który no, no nie wiem, no wyrasta na jakiegoś antylidera tego rządu, sobie z tym kompletnie nie poradził, no to Krzysztof Gawkowski przyszedł i powiedział, no dobrze, to ja, ja to wezmę pod swoje skrzydło, jestem wicepremierem, no mam dziś jakąś taką funkcję koordynacyjną. Natomiast no, według mojej wiedzy, wbrew zapowiedziom, czy może oczekiwaniom, w tym roku ten instytut nie powstanie. Instytut, który miał, miał powstać w odpowiedzi na właśnie powołanie w tej spółce I D S N C B R jakiegoś dużo mniej utytułowanego naukowca niż ten, który pełnił tę funkcję wcześniej. Mowa o profesorze Piotrze Sankowskim, który no, jest naukowcem na taką światową skalę. Natomiast no, to jest obszar rzeczywiście bardzo ważny, bo przyszłościowy, ale tych obszarów, takich, takich wyzwań strategicznych dla Polski jest dużo więcej i myślę, że paradoksalnie, pomimo że to jest pierwszy raz, kiedy stworzono strategię cyfryzacji, to mam wrażenie, że jest powszechna opinia, że ta strategia służy temu, żeby datę wykonania wszystkich ważniejszych rzeczy wyznaczyć na już kolejne kadencje, a nie temu, żeby rzeczywiście coś tutaj ustawić państwo w jakąś konkretną stronę, tak?
Czyli co jest najistotniejsze na dzisiaj, żeby wykonać w cyfryzacji?
Mamy kilka wyzwań bardzo istotnych, tak? No, od takich przyziemnych typu cyfryzacja usług publicznych, żeby to było dostępne w formie online. Ta strategia cyfryzacji, którą przyjął rząd, zakłada, że to się wydarzy do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Uważam, że to jest bardzo mało ambitne. Uważam, że powinniśmy dużo, dużo szybciej się z tym uporać i przyjąć sobie, że uda nam się dużo wcześniej. No bo oczywiście to będzie dużo trudności, ale no nie takie rzeczy się w mniej niż dekadę udawało zrobić. I uważam, że tutaj, szczególnie mając na uwadze to, że Polacy dość entuzjastycznie podchodzą do tych usług cyfrowych i ostatnie badania C B O S u pokazują, że w ogóle są zadowoleni z tego, że jest cyfryzacja, bo są zadowoleni z tego, jak są obsługiwani w urzędzie i coraz więcej załatwia sprawy przez internet i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że to pokazuje, że tu jest bardzo podatny grunt, tylko po prostu trzeba wcisnąć gaz i jedno po drugim te procesy cyfryzować, tak jak to robiło Prawo i Sprawiedliwość, bo tak naprawdę w dwa tysiące piętnastym roku te cyfrowe usługi w większości były usługami, które państwo robiło samo dla siebie, dla urzędników, dla, dla, dla instytucji, dla sfery publicznej. Prawo i Sprawiedliwość poszło z duchem czasu i jakby wyciągnęło te usługi tak, że one rzeczywiście trafiły do obywateli, do, do przedsiębiorców. I no ja pamiętam, że kiedy byłem w rządzie Mateusza Morawieckiego, nie było żadnego dużego tematu, który by nie był rozwiązywany z jakimś komponentem cyfrowym. I to pokazywało, że ta cyfryzacja nie była jakimś bożkiem czy jakimś takim czymś bardzo może istotnym, ale była oczywistym, tak jak to, że jak podajemy obiad, to będzie widelec, nóż i do, do tego, żeby tam to danie spożyć. Kolejna rzecz to jest telekomunikacja, zapewnienie tanich i powszechnie dostępnych usług telekomunikacyjnych. To jest takie coś, co jest jakby z każdym kolejnym procentem osiągania tego pokrycia rynku trudniejsze, droższe, bardziej skomplikowane. No to jest oczywiste, bo wiadomo, że tam te wszystkie kolejne inwestycje to będą w mniej dostępnych terenach, no z jakiegoś powodu ktoś tego nie zagospodarował. Myślę, że nie ma pomysłu obecnie w rządzie na to, jak ten temat rozwiązać. Kolejna kwestia to są kompetencje cyfrowe, czyli to, żeby kolejne pokolenia, żebyśmy już byli naprawdę pewni, że wchodzą w dorosłość z umiejętnościami, które pozwolą w tym świecie cyfrowym funkcjonować. Tak? No mamy produkty te z generatywnej sztucznej inteligencji, które dla bardzo wielu ludzi zmieniły rzeczywistość. Tak? To znaczy to, co kiedyś zajmowało pół godziny, dzisiaj zajmuje tyle, ile wypowiedzenie jakiejś komendy i przekopiowanie wyniku. Tak? To jest rewolucja i każdy oczywiście może ją na jakiś swój sposób wykorzystać, ale każdy młody człowiek, który wychodzi z systemu oświaty, powinien być na to przygotowany. Kolejny obszar to cyberbezpieczeństwo. Cyberbezpieczeństwo, które staje się coraz bardziej istotną domeną, no bo oczywiście zainwestowaliśmy dziesiątki, a może setki miliardów złotych w uzbrojenie takie konwencjonalne, no ale paradoksalnie może być tak, że może nie tak dotkliwe jak te ataki kinetyczne, ale jednak naprawdę destabilizujące społeczeństwo rzeczy będzie można robić no, zupełnie nie wychodząc z domu, nie angażując fizycznych zasobów i na, na to musi być gotowe nie tylko państwo, ale też obywatele, no bo y, cyberprzestępczość się staje taka przestępczość dwudziestego pierwszego wieku. I no, tak jak pamiętamy, nie wiem, lata dziewięćdziesiąte było bardzo dużo takiej brutalnej przestępczości, bandyci, mafie i tak dalej. Tak? No i Powołano na przykład tam Centralne Biuro Śledcze i to się w dużej mierze skończyło, tak? Potem ten rak korupcji. Powołano C B A, różne instytucje właśnie, które były nastawione właśnie na zwalczanie korupcji i dzisiaj na pewno jest z tym dużo lepiej niż jeszcze kilkanaście lat temu. Ja jestem przekonany, że cyberprzestępczość to jest ta kolejna, kolejna rzecz, którą trzeba się zająć. I to jest bardzo skomplikowane, bo to wymaga nie tylko wzmocnienia się samego państwa, ale też pewnej filozofii projektowania rzeczywistości tak, żeby ci, którzy dają obywatelom do ręki jakieś narzędzia, musieli zadbać o to, żeby tych, żeby tymi narzędziami się nie dało w prosty sposób zrobić sobie krzywdy. No i taki ostatni element, od którego trochę zaczęliśmy, czyli temat właśnie sztucznej inteligencji i takiego trochę wyjścia w przyszłość. Myślę, że mamy wiele takich jako, jako naród, jako państwo dobrych predyspozycji do tego, żeby w tym obszarze sobie dobrze poradzić. Mamy świetnych inżynierów, mamy niezłe uczelnie, no ale wiemy, że żeby to dobrze szło, to oprócz tego, że, trzeba, że się ma talent, no to trzeba mieć też konkretne zasoby. Chodzi o i energię elektryczną w przystępnej cenie, to jest kluczowe, o to, żeby były dostępne dane do tego, żeby takie modele generatywnej sztucznej inteligencji trenować, żeby łatwo było pozyskiwać kapitał, no bo to jest bardzo kapitałochłonne, a nam chodzi o to, żeby te firmy były w Polsce albo miały przynajmniej oddział w Polsce, tak żeby to te pieniądze po prostu zostały, tak? Bo ja uważam, że przełom w Polsce nastąpi wtedy, kiedy kilka, kilku właścicieli właśnie takich spółek technologicznych osiągnie sukces, sprzeda to do jakiejś zagranicznej firmy i będą mieli pieniądze na to, żeby tak jak właśnie ta słynna PayPal Mafia, Elon Musk, Peter Thiel dostali dużo pieniędzy do zainwestowania w kolejne przedsięwzięcia i ten majątek po sprzedaży PayPala jeszcze pomnożyli. Właśnie, no i uważam, że my powinniśmy doprowadzić do właśnie takiego momentu i myślę, że bardzo trudno, żeby to się wydarzyło bez wsparcia państwa. I tu na przykład jest totalna klapa po stronie Krzysztofa Gawkowskiego, ponieważ Fundusz Sztucznej Inteligencji to było jedno z jego, jeden z jego flagowych projektów. I tego nie ma. Po prostu nie dostał pieniędzy od Donalda Tuska. Takiego funduszu nie będzie. I teraz trwa malowanie trawy na zielono, że jednak tam będzie jakiś, jakiś substytut, ale co do zasady ta obietnica nie została zrealizowana.
To mi trochę przypomina teraz dyskusję, jaka toczy się w Niemczech, gdzie wielu ekspertów dostrzegło, że Niemcy przegapili nową rewolucję przemysłową. I teraz tak, tak, w samochodach czy szerzej, tak, że właśnie zostali przy samochodach, przy tych swoich dieslach, które są dobre, tak, no i świetne, i, a jednak świat poszedł gdzie indziej.
W samochodach? Czy w jeszcze, czy, czy też, no szerzej, tak. Tak.
I teraz, czy my teraz jesteśmy w takim etapie, że jak nie pójdziemy teraz, to też przegapimy tą, tą rewolucję?
Znaczy, no my jesteśmy w moim zdaniem dużo gorszej sytuacji, dlatego że y, ci biedni Niemcy, mówię w cudzysłowie, jak y, by się to wydarzyło, no to zostaną właśnie tam z B M W, Mercedesem i y, kilkudziesięcioma latami takiej technicznej doskonałości, a my przecież takich marek nie mamy, tak? My się musimy bić, my musimy to, to co Polska zrobiła przez ostatnie trzydziestolecie, ten gigantyczny skok, jeżeli chodzi o P K B per capita w porównaniu do krajów zachodu Europy, gdzie no wyszliśmy z bardzo, bardzo niskiego poziomu, a teraz się zbliżamy przy uwzględnieniu parytetu siły nabywczej do mniej zamożnych krajów tej Unii Europejskiej, do której dołączaliśmy, tak? No i to jest bardzo dobry sygnał. To, to pokazuje, że nam się udało. No ale znowu, żeby pójść dalej, my musimy każdego roku rosnąć o dwa, trzy albo chociaż półtorej procent więcej, szybciej niż nasi więksi, posiadający też wiele instytucji, kapitału i różnych innych takich przewag konkurenci. Także jeżeli tego nie, jeżeli tego nie zrobimy, jeżeli my będziemy biec tak szybko jak oni, no to ten dystans się nie będzie zmniejszał. A tu nie chodzi o to, żeby osiągnąć jakąś prędkość, tylko o to, żeby ten dystans zmniejszyć.
Jeszcze jedną rzecz pan porusza w swoim rozdziale, w tym, w tym opracowaniu, która jest istotna dla takiego codziennego życia, żeby urząd, który, z którym komunikujemy się za pomocą internetu, nie mógł od nas żądać, żądać dokumentu, którego nie można, znaczy nie, nie można zaciągnąć z bazy danych, która jest dostępna w internecie.
Tak, no to jest tak, to jest bardzo ważna taka, powiedziałbym, zasada fundamentalna tego, jak powinny wyglądać te rozwiązania cyfrowe, no bo to nie chodzi o to, żeby zamiast formularza na, na kartce papieru był formularz cyfrowy, gdzie wpisujemy te dane, no i na tym się kończy cała. Oczywiście to też jest ułatwienie, ale to dalece niewystarczające. Możliwości jest dużo więcej i ta zasada domyślności cyfrowej, czyli tego, że co do zasady wszystko powinno iść online, a ponadto nie można żądać informacji, które ktoś już posiada, ma służyć temu, żeby projektując różne rozwiązania, tak właśnie działać. Znaczy ja pamiętam, to było za każdym razem wyzwanie, no bo kogoś, kto, nie wiem, pisze jakąś ustawę, czy, czy, czy projektuje jakieś rozwiązanie, to nic nie kosztuje, że poprosi, a to, to pan jeszcze wypełni to, to, to i to, tak?
Zero kosztu, tak? Tak. Ale ten koszt jest potem multiplikowany przez tysiące, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy razy, kiedy ktoś to wpisuje, ktoś wpisze źle, ktoś nie wpisze i będzie problem, błąd formalny. To wszystko jest czas, a czas to są pieniądze i y, chociażby temat y, niedawnej y, walki ze skutkami powodzi, tak? Znaczy, gdyby ktoś na samym początku powiedział, dobrze, uruchamiamy system online do tego, żeby zgłaszać te wszystkie wnioski. I y, gdyby to ktoś uruchomił wtedy, gdyby była, był na to nacisk, to nie byłoby trzeba dzisiaj jeździć tam w tej takiej kurtce kryzysowej, robić sobie zdjęć wieczorem przy jakimś nowo oddawanym moście, bo ludzie już dawno by dostali pieniądze i zajęliby się tym, co jest najważniejsze, czyli po prostu no, odbudową swojego dobytku. Prawo i Sprawiedliwość to rozumiało, chociażby no, programy takie jak tarcza finansowa dla przedsiębiorstw, które po prostu wypłacały bardzo duże pieniądze, kiedy przyszła pandemia, w ciągu czterdziestu ośmiu godzin nawet. To było rozwiązanie na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Dzisiaj mamy w tym zakresie regres.
To takie trzy rekomendacje najważniejsze na następny rok.
Na następny rok, znaczy na pewno mObywatel i jakby powrót do takiego tempa wdrażania co dwa tygodnie, nowa usługa, nowe rozwiązanie. No jakby jeżeli chcemy mieć w pełni cyfrowe państwo, no to y, trzeba kiedyś zacząć. Ten rok jest zupełnie do spisania na straty, żadnej przełomowej funkcji. Takim symbolem jest wdrożenie alertów przeciwpowodziowych, kiedy już fala przeszła przez Dolny Śląsk i Opolszczyznę. Y, oprócz tego y, duża, realna inwestycja właśnie w sztuczną inteligencję i w rozwój biznesu i nauki wokół tego obszaru. I to nie mogą być jakieś ochłapy. Moim zdaniem to powinno iść w miliardy. Na szczęście Polskę jeszcze na to stać i jeżeli mamy wybierać, na co przeznaczyć te pieniądze, to powinien być na pewno numer jeden. Szczególnie, że mieliśmy przecież zaplanowane na przyszły rok ponad miliard do wydania na grant dla Intela, który miał nas budować bardzo nowoczesną fabrykę. Tamta inwestycja się nie udała, z winy nie naszej, bo to sam Intel się wycofał, ale w takim razie przeznaczmy tyle samo pieniędzy właśnie na rozwój nowych technologii. I trzecia rzecz, myślę, że też bardzo ważna, jeżeli chodzi o kompetencje cyfrowe. Ja rozumiem wszystkie krytyczne głosy pod adresem programu Laptop dla ucznia. Na pewno da się to zrobić lepiej. Pokażcie, tak jak obiecaliście, że jesteście w stanie, zróbcie program rozwoju kompetencji cyfrowych na miarę wyzwań, które stoją nie tylko przed Polską, ale przed całym światem.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwa, Państwu polecam raport, aby się z nim zapoznać. Zachęcam do komentowania, do subskrybowania kanału, do yy, lajkowania. Dziękuję bardzo.